Witajcie! Nazywam się Karolina Pilawska, jestem adwokatem i od lat sukcesami reprezentuję frankowiczów w sądzie. Podczas dzisiejszego odcinka opowiem Wam, jak w praktyce wygląda frankowy proces sądowy. Przede wszystkim, jak każdy proces sądowy w tym kraju, cywilny, a proces frankowy niewątpliwie jest procesem cywilnym, rozpoczyna się od złożenia pozwu. Kancelaria, która Ciebie reprezentuje, tak jak ja reprezentuję swoich klientów, składam pozew do sądu, oczywiście wraz z odpisem do banku. Najpierw sąd sprawdza, czy pozew, który złożyłam, spełnia wszystkie wymogi formalne, to jest czy został odpowiednio podpisany, czy wszystkie dane się zgadzają, czy są wszystkie załączniki, czy właśnie jest odpis, który sąd może wysłać do banku. Następnie, tak jak wskazałam, odpis, który składamy w sądzie, jest wysyłany do banku i bank ma zakreślony termin, aby do tego pozwu się ustosunkować. Czyni to w odpowiedzi na pozew, która jest właśnie drugim bardzo dużym pismem, które wpływa do Twojej sprawy. Oczywiście nie możesz się przerazić tym, że bank napisze, że Twoje roszczenia są całkowicie nieuzasadnione, bo to jest całkowicie naturalna i normalna sytuacja. Musisz wiedzieć, że bank w odpowiedzi na pozew co do zasady zakwestionuje wszystkie Twoje roszczenia, no ale absolutnie nie oznacza to, że Twoja sprawa jest przegrana. Kolejnym krokiem, który musisz przejść w sprawie frankowej, jest tak zwana replika, czyli Twoje stanowisko co do odpowiedzi na pozew, ponieważ wszystkie pisma w procesie cywilnym są doręczane przez pełnomocników, czyli jeżeli Ty masz swojego pełnomocnika i bank ma swojego pełnomocnika, to bank, składając odpowiedź na pozew, wyśle tę odpowiedź zarówno do sądu, jak i do Twojego pełnomocnika. Następnie Twój pełnomocnik musi złożyć, jeżeli sąd wyda takie zarządzenie, replikę, czyli ustosunkować się do odpowiedzi na pozew, do tego, jakie argumenty zostały podniesione przez bank. I te trzy pisma to są główne pisma procesowe, które są składane w frankowym procesie z bankiem. Oczywiście może się zdarzyć, że bank w procesie będzie wnioskował o przesłuchanie świadków. Świadkowie są to z reguły tacy standardowi świadkowie powoływani przez bank, którzy występują w wielu procesach sądowych danego banku. Czasami zdarza się, że bank wnioskuje o przesłuchanie w charakterze świadka doradcy kredytowego, który udzielał Ci kredytu przed laty. Z reguły w obecnej sytuacji prawnej sąd może tych świadków przesłuchać na piśmie, co jest dla Ciebie bardzo dobre, ponieważ skraca postępowanie i nie ma konieczności wyznaczania rozprawy tylko po to, żeby przesłuchać świadków. Świadkowie dostają odpowiednie pytania od pełnomocnika banku, od Twojego pełnomocnika i po prostu pisemnie na te pytania odpowiadają. Czasami zdarza się, że w procesie frankowym sąd powołuje biegłego.
Biegły sądowy jest powoływany po to, żeby sprawdzić, czy wyliczenia, które przedłożyłeś wraz z pozwem, są prawidłowe. To jest, czy rzeczywiście te kwoty, których domagasz się od banku, są kwotami prawidłowymi i dobrze wyliczonymi. Jeżeli chodzi o proces cywilny, proces frankowy, musisz pamiętać, że jest on procesem co do zasady pisemnym. Oznacza to, że wszystkie informacje, wszystkie argumenty są wymieniane właśnie w formie pism procesowych. Natomiast rozprawa, na której jesteś przesłuchiwany w charakterze strony jako kredytobiorca, jest ostatnim etapem sprawy pierwszej instancji. Także radzę Ci się nie stresować w oczekiwaniu na rozprawę sądową, ponieważ, tak jak mówię, jest to już ostatni etap tej sprawy w pierwszej instancji. I oczywiście na tej rozprawie jesteś przesłuchiwany. Najpierw pytania zadaje sąd, potem pytania zadaje Twój pełnomocnik, a potem pytania zadaje pełnomocnik banku. Oczywiście przed przystąpieniem do Twojego przesłuchania sąd zapyta Cię o podstawowe dane osobowe. Imię, nazwisko, wiek, zawód, czy byłeś karany za składanie fałszywych zeznań. Nie ulega wątpliwości, że do tego przesłuchania musisz być bardzo gruntownie przygotowany, o czym opowiem w kolejnym odcinku dotyczącym właśnie przygotowania do rozprawy sądowej. Po rozprawie pierwszej instancji, z reguły w tym momencie jest to jedna, dwie rozprawy, sąd wydaje wyrok. Jest to wyrok sądu pierwszej instancji. I w tym miejscu musisz wiedzieć, że ten wyrok funkcjonuje w obrocie, ale nie ma żadnej mocy prawnej. To znaczy nie można go egzekwować, nie można z nim iść do komornika. W Polsce proces jest dwuinstancyjny i musisz założyć, że Twoja sprawa musi przejść dwie instancje. I to jest 99% szans, że Twoja sprawa będzie rozpoznawana w dwóch instancjach. Rzadko zdarza się, że sprawa kończy się na pierwszej instancji i raczej jest to wynik błędu, jakiegoś niedopatrzenia formalnego, niż celowej decyzji o rezygnacji z apelacji. Czyli mamy już sytuację, w której masz wydany po rozprawie wyrok pierwszej instancji. Od takiego wyroku przysługuje apelacja do sądu drugiej instancji. Żeby móc wnieść apelację, każdej stronie oczywiście ta apelacja przysługuje, musisz wnioskować o uzasadnienie tego wyroku. Sąd bowiem na piśmie napisze, z jakiego powodu przyznał Ci rację. Ewentualnie tej racji ci nie przyznał. I na wniosek o uzasadnienie masz 7 dni, czyli 7 dni od wydania wyroku musisz ten wniosek złożyć do sądu. Następnie sąd przygotowuje pisemne uzasadnienie i od momentu doręczenia tego uzasadnienia masz 14 dni na wniesienie apelacji. Ta apelacja trafia do sądu wyższej instancji i tam odbywa się po kilku miesiącach jedna rozprawa, tak zwana rozprawa apelacyjna, na której sąd drugiej instancji sprawdza, czy sąd pierwszej instancji wydał prawidłowy wyrok, czy dobrze przeprowadził postępowanie, czy przeprowadził wszystkie dowody, czy zrobił to prawidłowo. Dopiero po rozprawie apelacyjnej wydawany jest wyrok drugiej instancji. I ten wyrok, w przeciwieństwie do wyroku pierwszej instancji, jest już wyrokiem prawomocnym i wykonalnym, co oznacza, że jeżeli wygrasz swoją sprawę z bankiem, możesz oczekiwać już na rozliczenie z bankiem, ewentualnie jeżeli bank nie będzie chciał się z Tobą rozliczyć dobrowolnie, możesz taki wyrok zanieść do komornika, z reguły przez swojego pełnomocnika, i przymusowo egzekwować zasądzone kwoty od banku. To jest też już moment, kiedy możesz wnioskować o wykreślenie hipoteki banku z księgi wieczystej Twojej nieruchomości, ponieważ wyrok ustalający nieważność umowy kredytu, o czym mówiłam Ci w poprzednim odcinku, jest już, tak jak powiedziałam, prawomocny i wykonalny, czyli można go egzekwować. To na dzisiaj to już wszystko. W linku standardowo do odcinka przygotowałam artykuł, w którym szerzej opowiadam Ci, w jaki sposób wygląda od strony praktycznej proces frankowy z bankiem. Także zapraszam do lektury i widzimy się za tydzień. Dziękuję za uwagę. Adwokat Karolina Pilawska.